Cześć, cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was do prezentacji tego, co uszykowałam dla Was na live'a. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Oczywiście przekażcie to każdemu, babci, cioci, mamie, że jest taka możliwość zakupienia używanych rzeczy z potencjałem od Anety w Belgii. I oczywiście Was zapraszam na odcinek, na live 16 października o godzinie 17:15. A teraz zabieram Was już na prezentację tego, co ja dla Was uszykowałam. Będę również robić dzisiaj dla Was pomiar, żebyście mogli sobie mniej więcej sprecyzować, jaką to ma szerokość, długość, wysokość. Ok. Także zaczynamy. Mam tutaj taką tackę, dwie filiżanki złote i do tego jest mlecznik. Natomiast niestety nie ma tutaj cukiernicy, ale słuchajcie, kiedy ja to zobaczyłam w sklepie z używanymi rzeczami, to tak przyciągło mój wzrok. To jest tak piękne, tak świetne. Okej. Ja już tutaj Wam pokażę. Filiżanka prezentuje się tak. Ona tutaj posiada sygnaturę. Już Wam tutaj czytam. Z Bawarii. Z Bawarii. Podstawek wygląda tak. No i słuchajcie, kiedy tak trzymam tą filiżankę, powiem Wam, że ona jest taka delikatna, naprawdę delikatna i mam ogromną ochotę z niej się napić pysznej kawy. Bardzo fajnie się ją trzyma. Dla mnie rewelacja. Oczywiście to jest produkt używany. Tutaj jest również sygnatura. To tak nie widać tego, ale tutaj pisze Waldsassen Bartucher. Nie umiem tego czytać, kochani, także wybaczcie. No, środeczek wygląda tak. Nie ma wielkich przetarć. Tacka wygląda tak. Ja już nie wiem, jak to pokazywać, czy z bliska, czy z daleka. Ale tacka również ma... Tacka nie jest od kompletu. Gdzieś tam mi się trafiła, natomiast ona również jest ze sygnaturą i pisze, że jest z Francji. Do tego pokazuję Wam ten znakomity, przepiękny, cudowny czajnik. Zobaczcie. Jest on naprawdę prześliczny. Tak wygląda w środku.
I również ma sygnaturę. Kiedy ja to wszystko zobaczyłam, to naprawdę miałam na to ogromną, ogromną ochotę. Średnica filiżanki posiada 8 cm, natomiast podstawek 12 cm. Już tutaj jeszcze zmierzę wysokość tego czajniczka. A powiem Wam, że bardzo dobrze się trzyma to. Bardzo dobrze, ja osobiście jestem bardzo zadowolona. No i wysokość jest tego tak 21 cm. 21 cm. No kochani, mi osobiście bardzo się to podoba i można sobie fajnie nalać kawki. Oczywiście, tak jak już wspomniałam, posiadam tutaj tylko dwie filiżanki, mlecznik oraz ten czajnik. Natomiast pomyślałam sobie, że idealnie będzie się komponować tutaj zwykła czarna cukiernica lub też czerwona lub po prostu biała. To jest taka po prostu tylko moja propozycja. Jeżeli będziecie chcieli, to to w praktyce wykorzystacie. Przechodzimy do kolejnego produktu, jaki mam dla Was do zaoferowania i będziecie mogli u mnie zakupić. Są to dwa talerze. Dwa talerze porcelanowe, prawdopodobnie przez kogoś malowane. Tak jak widzimy, jest tutaj taki pewien ptak. Nie wiem, czy to jest żuraw, czy jaki to jest ptak, nie wiem, kompletnie się nie znam. Natomiast tutaj jest podpisane przez kogoś. Tak jak widzicie, są dwie dziurki. Można talerze ładnie powiesić. Tutaj jest drugi. Tutaj jest drugi i tak jak widzicie, to troszeczkę różnią się tym, co ten ptak w danej chwili robi. Także tutaj się schyla, a tutaj po prostu jest wyprostowany. <laughs> Przepięknie malowany i tak jak widzicie, również jest podpisany i tutaj na tym talerzyku już, ten talerzyk już można powiesić, ponieważ ma taki haczyk metalowy.
Bardzo zauroczyły mnie te talerze. Już mierzę tutaj średnicę tych talerzyków. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, ta właśnie zieleń. Bardzo ładne i w ogóle, że one są takie falowane. A więc tak, średnica to jest dokładnie 20 centymetrów. Także takie talerzyki można u mnie kupić. Następnie, moi drodzy, będę miała dla Was do zaoferowania przepiękne talerze. Przepiękne, ponieważ mają one takie obramowanie złote, także u mnie tak troszeczkę na bogato, bym powiedziała. A talerze do zaoferowania, moi kochani, mam takie. Jest to 6 sztuk talerzy. Oczywiście one posiadają sygnaturę. Posiadają sygnaturę. I tutaj piszę 23 september 1985. Tutaj piszę Czechosłowaka, czyli chyba Czechosłowacja. Magwam. Magwam, tak. Tak wyglądają. Słuchajcie, te złocenia, one tutaj nie są nigdzie przetarte. I one pokazują jakieś po prostu miejscowości, jakieś zamki. Tak wygląda pierwszy, tak wygląda drugi. I ja już będę pokazywać kolejne talerze. Także słuchajcie, do obiadu w sam raz. Tutaj mamy trzeci talerz, również jest to jakiś zamek. Oczywiście każdy posiadają sygnaturę. Jest to trzeci talerz. Taki właśnie jakiś brąz i do tego złoto, także super wygląda. Czwarty talerz. Coś pięknego, słuchajcie. No, ja mam taki pomysł, że można podać dla 6 osób obiad na tych talerzach. I oczywiście, jeśli nie ma kompletu, no to podać, po prostu położyć na ten talerz biały, głęboki. Również myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Ok. Piąty talerz. Widzicie, fajne jest to, że na każdym talerzyku jest inny rysunek, inny budynek. Jest to dla mnie bardzo ciekawe. Piąty talerz.
I ostatni talerz jest taki. Przepiękny. Coś pięknego. Naprawdę mi bardzo, ale to bardzo imponuje. Także mamy tutaj 23 wrzesień, september, czyli wrzesień 1985 rok. Także takich 6 talerzy mam dla Państwa do zaoferowania. I już tutaj mierzymy średnicę tych talerzy. Średnica tych talerzy jest 24 cm. Dobrze, przechodzimy do kolejnego produktu, jaki mam dla Was do zaoferowania. A jest nim, moi kochani, przecudowne trio. Spójrzcie, jakie fantastyczne. Co więcej, przemiło trzyma się tą filiżankę. Jest ona niesamowicie wygodna, a jeżeli chodzi o mnie, ja jestem bardzo wybredna do filiżanek i mało która mi się podoba, a ta jest, powiem Wam, i pojemna, i przepiękna. Ma takie fajne, piękne kwiatki, a także sygnatura jest. Jest sygnatura i tutaj jest Bawaria. Bawaria. Zaraz Wam powiem, jaka jest wysokość i średnica tej filiżanki. Mamy tutaj podstawek Bawaria. Tak wygląda podstawek. I mamy talerzyk deserowy, przepięknie malowany. I tak to właśnie wygląda, przecudownie. No już robię pomiary talerzyka deserowego. Talerzyk deserowy ma no tak niecałe 20 cm. Podstawek do filiżanki ma 15 cm. Średnica filiżanki 7,5. Wysokość równe 7. Tak. Także mam, zobaczcie, prześlicznie wygląda całe to trio. I to będzie można u mnie zakupić. Bardzo zadbana porcelana. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do następnej fajnej, bardzo fajnej rzeczy. A mianowicie, moi kochani, mam do zaoferowania taki fajny zestaw.
I już Wam tutaj pokazuję. Mamy tutaj kieliszki. Kieliszki, jest tutaj taka kurka. Może to być do jajek, natomiast ja powiem Wam, moi kochani, że to się bardzo fajnie trzyma, taki kieliszek. I ja polecałabym tutaj wypić bardzo dobry likier. Likier lub coś innego. Oczywiście z przyjaciółkami, bo jest to na 3 osoby. Tak wygląda kurka, jest to takie ładne, fajne szkło. Tak wygląda cała kurka. Są 3 takie kieliszki. Do tych kieliszków są takie 3 widelczyki. Są takie 3 widelczyki i one tutaj są. I tutaj piszę tak. Ten przedstawia jeden Amerykę, kolejny przedstawia Italię, czyli Włochy i ostatni tutaj przedstawia Egipt. Te widelczyki posiadają pewien grawer, ale nie wiem, czy to tak, czy to widać. No coś tej ostrości nie mogę złapać, także taki posiadają grawer. Są to bardzo fajne, prześliczne, takie słodziutkie widelczyki. I tutaj mam do zaoferowania taką deskę. Taka piękna rzeźbiona deska, drewniana. Tutaj mamy taki grawer India. India. No i teraz tak, moi kochani, jaki ja tutaj mam pomysł na to i dlaczego akurat kieliszki i widelce? Ktoś sobie pomyśli, to nie pasuje, ale nie, kochani, ja myślę, że pasuje. Można tutaj na tej desce fajnie pokroić sery różnego rodzaju. Można pokroić fajne szynki różnego rodzaju. No i oczywiście, kiedy przyjdą przyjaciółki, to dla 3 osób widelczyki. No i żeby nie było tak sucho, no to na popicie 3 takie kieliszki. Oczywiście, jeśli ktoś chce, to może te kieliszki wykorzystać do jajek, ale ja osobiście ich bym nie wykorzystała do jajek, tylko po prostu zaprosiłabym przyjaciółki i na pewno jakimś fajnym, ciekawym likierem bym poczęstowała i takie małe aperitif bym zrobiła z serów lub też szynek. Ale to jest po prostu, moi kochani, moja taka Moja taka sugestia, a czy będziecie to chcieli zakupić i wykorzystać taki pomysł, to już wszystko zależy od Was. Natomiast ja bym tak zrobiła i bardzo mi się to podoba. Przecież nie musimy mieć wszyscy tak samo jak inni, możemy mieć coś od siebie oryginalnego, prawda? Ta deska wynosi, szerokość wynosi 26 cm, natomiast długość tej deski jest to 30 cm. Przepiękny, wydaje mi się, że dosyć spory łabędź, bardzo duży, porcelanowy. Wygląda on prześlicznie, przepięknie. Ma bardzo fajnie pochyloną główkę. No i słuchajcie, jest on dosyć głęboki. Można tutaj coś włożyć. On nie posiada żadnej sygnatury, natomiast jest bardzo, bardzo duży. Taki łabędź mam do zaoferowania. No i tak, jaki ja tutaj mam pomysł na to? Możecie u mnie zakupić tak wspaniałego łabędzia, tak dużego. Ja jeszcze się odsunę. Widzicie, dosyć spory on jest. Moja propozycja jest taka. Łabędzia można po prostu położyć w domu na przepięknej komodzie i może on dodawać charakteru naszego pięknego mieszkania. Drugą opcją, jaką mam, propozycja dekoracji, jest to po prostu wrzucenie tutaj białych kamieni, kamyszków takie można zakupić i do tego przepiękne różyczki powkładać, czerwone, mocno czerwone różyczki. Jeżeli by ktoś chciał, myślę, że na cmentarzu taka kompozycja może stać, może taka kompozycja stać w domu, czy gdzieś w restauracji, czy na przykład jeżeli ktoś ma hotel, to przy recepcji. I myślę, że takiego łabędzia można w różnych miejscach fajnie zaaranżować. Widzicie, on ma tutaj puste wnętrze i to wnętrze z pewnością trzeba je wykorzystać. Ja podałam tylko taką propozycję dekoracji. Czy się na to skusicie i czy to u mnie zakupicie? Wybór należy do Was. Ja tutaj już robię pomiary. Zrobimy najpierw wysokość.
Wysokość dokładnie jest 30 cm. Tutaj pomiar z tego łabędzia zrobiłam odtąd do samego dołu. To jest 30 cm. I zrobimy teraz długość. Długość to, słuchajcie, jest tak 29-28 cm. Wysokość, długość i teraz robimy szerokość, czyli od skrzydła do skrzydła. To jest jakieś 16, 16, 17 cm tutaj. Kochani, kolejną rzeczą, jaką mam dla Was do zaoferowania, jest to talerz dekoracyjny, taki różowy, z takim bardzo urokliwym, jakbym to powiedziała, miasteczkiem. Jest to takie miasteczko, cudowny, śliczny talerz różowy. No i na tym miasteczku można sobie na przykład wyobrazić, że to jest takie westernowe. Jest tu jakiś być może western, tacy ludzie w dawnych czasach fajnie poubierani. No i ten talerz posiada oczywiście sygnaturę, jest to porcelana angielska. Porcelana angielska. No i co? Moja propozycja to może być na przykład, żeby gdzieś go postawić. Niestety nie mam nóżki do tego talerza, ale można gdzieś go postawić na dekorację lub też po prostu wykorzystać, słuchajcie, do pysznego ciasta. Bynajmniej ja bym tak zrobiła. Ja już tutaj mierzę szerokość tego talerza, jest to 25 cm. Także coś fajnego można na nim położyć i po prostu normalnie korzystać. Tutaj jest sygnatura i wydaje mi się bardzo, bardzo atrakcyjny talerz. Dobrze, kochani, jak już jesteśmy przy tych talerzach, to mam kolejny talerz. Kolejny, który bardzo mi wpadł w oko. Kolejnym talerzykiem jest ten śliczny talerz, oczywiście ze zdobieniem takim złota, co dodaje oczywiście że to jest talerz taki na bogato, bo złoto zawsze przyciąga. Jest tutaj na widoku, widzimy łódki, widzimy piękne łódki, także można sobie wyobrazić, że gdzieś jedziemy w rejs. No i oczywiście tutaj mamy taki znaczek. Jest to talerzyk z Francji. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Chyba nie będzie widać. Ale jest to bynajmniej z Francji talerzyk i chciałam Wam powiedzieć, że do tego talerzyka akurat mam podstawek, taki bezbarwny podstawek i można sobie fajnie tutaj dać talerzyk. I bardzo mnie to cieszy w sumie, że jest podstawek przeźroczysty, to przynajmniej tak więcej widać tego talerzyka. Takie jest bynajmniej moje zdanie. Średnica jest to 21,5 cm. Taka jest średnica i można ten wspaniały talerzyk oczywiście nabyć. Dobrze. No i moi kochani, przechodzimy do ostatniej rzeczy, jaką będę miała dla Was do zaoferowania tutaj tych całych wszystkich produktów z Belgii. Moi kochani, ostatnimi produktami, jakie mam do zaoferowania, są to przepiękne kubki. Tak wyglądają, słuchajcie. Kiedy zobaczyłam te kubki, tak mi się spodobały, zobaczcie. O, bardzo wygodnie się je trzyma. I posiadają te kubki oczywiście taki znaczek Made in England. Są fantastyczne, bardzo fajnie, bardzo miło się je trzyma. Tutaj widzicie, są takie grawery kwiatków. Także są bardzo fajne. Ja myślę, że można z takich kubków napić się na przykład fajnej, pysznej herbaty ziołowej, jak na przykład pokrzywa, która dobrze wpływa na nasze włosy. Takie widzicie znaczki są. I tutaj kolejne dwa. Bardzo dobrze się trzyma te kubki, a przede wszystkim podoba mi się kolor. Bardzo kolor mi się podoba. Są takie, no takie inne. No i to jest takie prześliczne, prześliczne. Wydaje mi się, że pojemność tych kubków to będzie 200 ml, 250 chyba nie. Aczkolwiek mogę się mylić. Tak wyglądają i ja już tutaj mierzę Wam, moi kochani. Średnica tego kubka to jest 7,5 cm.
A długość tego kubka jest 9 cm. 9 cm, tak. Bardzo fajnie się je trzyma. Jeżeli będziecie chcieli nabyć u mnie takie piękne, cudowne kubki, to oczywiście będzie to możliwe z Belgii. Wszystkie produkty już Wam pokazałam. Ja Was serdecznie zapraszam 16 października o godzinie 17:15. Jest to środa. Mam nadzieję, że przyjdziecie, zobaczycie jeszcze raz te produkty, być może kupicie, a wysyłka będzie dostępna na terenie całej Unii Europejskiej. Także jest to dobra wiadomość, że można płacić w euro, jak i w złotówkach. Tak jak wspominałam, cena tych produktów będzie wyższa ze względu na przesyłkę, a przesyłka, tak jak już wspominałam, wynosi od 20 do 30 euro, co niestety daje nam w przeliczeniu od 90 do 130 zł. No, mam nadzieję, że nie więcej, <laughs> ponieważ będę robić to pierwszy raz. No i wszystkiego również będę się uczyć. Jeżeli produkt dojdzie do Państwa uszkodzony, wtedy ze mną się kontaktujecie przez telefon, przez e-mail, przez WhatsAppa, robicie zdjęcie lub też krótkie wideo w celu udokumentowania, co tam dokładnie się wydarzyło i wtedy, jeżeli produkt będzie uszkodzony, cała kwota wraca do Was. Jak już wspominałam, przy zakupie drugiego produktu będzie minus 20%. Tak. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. To dzięki, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że zobaczymy się na live. Będę czekać na Was. I do zobaczenia. Pozdrawiam, Aneta w Belgii.